Już jest dosyć późno, gołąbeczki spały, już wtulone. No ale ja jutro rano nie wiadomo, bo śnieg zaczyna pruszyć, a one tak nie miałam czasu tu do nich zajrzeć. Chodź, Śnieżynko kochana, i pierwsza przyleciała lotniczka. Tutaj była na dole, ale ja tu szukałam telefonu, ziarek. Jeszcze cudo, no, no żal mi tej kochanej gołąbeczki, tam ktoś się odzywa, ale to czterysta kilometrów ode mnie. To ja tak nie mogę dysponować czyimś gołąbkiem, no wiadomo, mimo wszystko ma obrączkę i mimo wszystko ta gołąbeczka jest dobrze utrzymana. Bo ten lotnik z zieloną obrączką, który miał telefon, no to już ta, na tej piersi to ta taka kostka, taki wagowo jak się weźmie w rękę, to widać, że gołąbek, no patrzę, jakie one tu ziarka wybierają, bo to już jest taka mieszanka, którą kupuję typowo dla gołębi. Tutaj jest taki sklep dla gołębi. Muszę tam kawałek zawsze podjechać i to już taki worek cały kupuję tego ziarna i tak patrzę, co one jedzą. Przeważnie jak są głodne, to zaczynają od tych dużych, od tego dużego ziarna. Wyjedzą te duże i te drobne zostanie. <clears throat> No i tak tutaj wracając do tematu, no szkoda, że ona tak tutaj z tymi mieszczuszakami, ale jak to jest podwójny, że tak powiem, dezerter. No drugi raz skądś ktoś ją tam trzymał pewnie i drugi raz uciekła na wolność, wybrała wolność. No to raczej tutaj to by się trzeba przychylić do jej decyzji. No tym bardziej, że sam hodowca, sam właściciel mówi, że jak ona, no jak ona już tyle czasu jest gdzieś poza, to ona może nawet wracać właśnie w to miejsce, z którego teraz tu, tu, tutaj się znalazła. A już to jest Krówcia, ale no ta pani Darunia dała imię Krówcia. A ja tak <laughs> wołam też Śnieżynka, bo tak biało jest. No tutaj trochę jeszcze było takiego różnego ziarna, które kupywałam i kaszy i tu już jest teraz wszystko. I pszenica, już pamiętam, <laughs> i ten jęczmień, i owies, tu chyba bogato, bo na bogato. Ona się tak nie boi, nie jest taka bojąca. Gołąbeczka. Biedne te mieszczuszki. No co one? Jeszcze jak nie ma śniegu, to coś tam sobie, chociaż jakieś minerały znajdą, jakieś kamyczki. Jakieś może, no nie wiem, okruszki. Ktoś idzie coś je, to jakieś okruszki pogubi. Ale tak, no to, to zdane są na, na to, co człowiek im rzuci.
No to jak sobie pojedzą, to rano nie będą takie głodne bidulki. To już sobie przetrwa ta lotniczka. Jutro tu nie będę na nim zaglądać. Jutro tam zajrzę do maluszków od samego rana. A jak ja jadę, to jeszcze jest ciemno, ale zostawiam ziarka i uciekam.